Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o chińskim przemyśle półprzewodników oraz globalnej dominacji w produkcji metali ziem rzadkich przez Chiny. Chiny zabroniły swoim firmom importu amerykańskich chipów AI od NVIDII. Wygląda na to, że Chiny chcą się uniezależnić od amerykańskich dostaw oraz od kaprysów administracji Trumpa odnośnie barier handlowych i ceł i postawić na rozwój własnych chipów AI od firmy Huawei. Dodatkowo Chiny ograniczyły import soi z USA, uderzając tym samym w amerykańskich rolników oraz zwiększając import z Brazylii i Argentyny. Natomiast największym ciosem jest to, że Chiny zapowiedziały ograniczenie eksportu wyprodukowanych przez siebie metali ziem rzadkich. Realizacja tej groźby uderzyłaby w cały zachodni przemysł zbrojeniowy, elektroniczny, motoryzacyjny czy energetyczny. Pytanie, czy faktycznie Chiny zamierzają rzucić wyzwanie Zachodowi, czy raczej są to tylko próby zbudowania sobie lepszej pozycji negocjacyjnej przed nadchodzącym spotkaniem Xi Jinpinga z Trumpem. Czym są metale ziem rzadkich i dlaczego są takie ważne? Metale ziem rzadkich to grupa 17 pierwiastków chemicznych obejmujących skant, itr oraz lantanowce. Metale te wykazują się kluczowymi właściwościami magnetycznymi, przez co mają szereg zastosowań. Metale ziem rzadkich, wbrew swojej nazwie, wcale nie występują rzadko, jednakże ich wydobycie i separacja są skomplikowane, ponieważ najczęściej nie występują w czystej postaci, tylko jako związki z innymi pierwiastkami i minerałami, co wymaga rozmaitych procesów chemicznych, mechanicznych do ich odseparowania. Często te procesy są brudne, nieekologiczne, toksyczne dla środowiska i pracujących przy nich ludzi. Jakie są zastosowania metali ziem rzadkich? No te metale są używane powszechnie w elektronice. W naszych smartfonach, komputerach, ekranach LEDowych, bateriach jonowo-litowych znajdują się pierwiastki metali ziem rzadkich. Są również powszechnie używane w energetyce odnawialnej. Znajdują się w turbinach wiatrowych czy akumulatorach pojazdów elektrycznych. W przemyśle lotniczym i kosmicznym są używane jako stopy metali o wysokiej wytrzymałości oraz w systemach nawigacyjnych. Tworzą różnego rodzaju magnesy, są używane w silnikach i akumulatorach, w medycynie, są używane w budowie rezonansu magnetycznego, no i w różnego rodzaju układach optycznych i laserowych. Największym producentem metali ziem rzadkich na świecie są Chiny. Kontrolują prawie 70% globalnej produkcji. Do tego posiadają znakomitą większość złóż i rezerw metali ziem rzadkich na świecie oraz najlepiej ze wszystkich krajów opanowały proces rafinacji. Wynika to z tego, że tak jak już wcześniej wspomniałem, często wydobycie i ekstrakcja tych metali jest brudna i nieekologiczna, a Chiny, jako że nie za bardzo przejmowały się czy to kwestiami środowiskowymi, czy ochrony pracowników, no to doszło do tego, że pozostałe kraje świata przenosiły ten brudny przemysł rafineryjny właśnie do Chin. Kolejnymi krajami ze znaczącą, ale już znacznie mniejszą produkcją są kraje Ameryki Północnej, USA i Kanada, Następnie kraje Azji Południowo-Wschodniej, no i Australia. To wszystko, co chciałem Wam na dziś przekazać. Jeżeli materiał Wam się podobał, uważacie, że był wartościowy i chcecie takich więcej, to polajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie na swoich social mediach. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.